On pokazuje, widzisz?
A tu. こうだとこれだとこういくから。 Okej.
Szczerze wam powiem, że myślałem przez moment, że tego wielkiego będę miał, nie?
Dobre, fajne, fajne, zajebista atrakcja, naprawdę zajebista atrakcja. Jak będziecie mieli okazję być widzowie naprawdę w Tokio, czy ogólnie w Japonii i znajdziecie gdzieś taki lokal, bo pamiętajcie o tym, że tak jak wcześniej wam wspominałem, możecie sobie tutaj przyjść na show, zjeść, pooglądać z rodziną, a dodatkowo po takim pokazie, jak ten to będzie chętny, to tak jak wam mówiłem, z dwóch sektorów są wybierane osoby, minimum y, cztery maksymalnie, jak będzie więcej, no to gracie w takie pałeczki, jedna pałeczka, cztery pałeczki są pokolorowane i wtedy się możecie zmierzyć. Wydaje mi się, że z widzami, tak jak patrzyliśmy z boku, trochę się bawili, a z nas widzieli, że chcieliśmy trochę wygrać i po prostu pokazali, że oni są na swoim terytorium u siebie.
No nie, no nie mogli przegrać u siebie.
Nie, nie, ale bardzo fajne, naprawdę. Szacun, szacun.
Ale napisali, ogólnie chcieliśmy widzowie pojechać do dojo, gdzie jest sumo uprawiane i zrobić cały film z tego, a nie wrzucać go do tego filmu, ale to jest święty sport dla nich i oni nie mogą z nikim, to nie jest, tak, no.
Tak, tak, tak. To już jest naruszanie po prostu, wchodzenie z butami w ich kulturę, a tutaj było dla zabawy.
Tak. Ale widać, że oni trenowali sumo, nie
Ogólnie, żeby
No
no.
nagrywać to tak komercyjnie, to mogą to osoby, które już nie uprawiają tego
nie.
Tak.
normalnie.
Tak.
Do, do sparingu z chłopakami mógłby wejść tylko sumoka, który już nie jest sumoką, czyli mieliśmy przykład tutaj prawdopodobnie, nie?
Ja wam... Nie jest sumoko. Ja wam powiem tak, gdyby przyjechały jakieś konie wielkie potatuowane gdzieś do mnie na halę, na salę i co by się prężyli i bym był, to byłby to mój sport, to tak samo bym z nimi k***wa pojechał, żeby się...
No nie dałbyś sobie pozwolić, żeby ktoś z zagranicy ci w narodowym sporcie, nie?
No! Jak za mi dzwona na ryj.
Ale myślę, że ja miałem spore szanse.
Są